Oświęcimianie przybywają na stadion zimowy, na lodowisko lokalnego rywala, którzy dzisiaj przyjechali w takim zestawieniu A G K S Tychy.
Polski cztery superpuchary. Na arenie międzynarodowej wywalczył brązowy medal w rozgrywkach Pucharu Kontynentalnego oraz rozegrał dwanaście spotkań w Lidze Mistrzów, zdobywając dwie bramki.
piętnaście sezonów dla trójkolorowych w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Czterokrotny mistrz kraju, siedemset osiemdziesiąt siedem występów dla G K S-u Tychy.
W sumie w trójkolorowych barwach wystąpił w siedmiuset osiemdziesięciu siedmiu spotkaniach.
Puchar kontynentalny, hokejowa Liga Mistrzów, medale każdego koloru. Pierwszy bulik, reprezentacyjni napastnicy zwarli się. Lundin zagrał nie najlepiej. Komorski znalazł tym podaniem partnera z zespołu. Jeszcze poprawka backhandem i Lundin za Oświęcimianie. Ciura mocno spod niebieskiej na raty Lundin. Teraz otwarte prawe skrzydło, Akeret wrzuca w kierunku bramki, ale za mocno do tej akcji podążył ze wsparciem kolega z zespołu Lundin, świetnie broni. Jeszcze może być poprawka, ponownie Linus Lundin, krążek za bramką Re-Plast drużyny przyjezdnej. Teraz będzie okazja, by to podeprzeć atakiem skutecznym, było naprawdę blisko. Przedzierał się przy bandzie Trkulja, świetne wyłożenie, popatrzył Akeret i w ostatniej chwili dołożył tam. Dziubiński, Krzemień. Olson jakimś cudem ślamazarnie. Helianko znalazł trochę sił, żeby jeszcze ruszyć do tercji ataku. Nagrał. Strzał odbija. Teraz też dynamiczniej chcieli Tyszanie uderzyć na bramkę. Lehtonen. Nagranie i Lundin! Kapitalna obrona bramkarza Unii. Nie udało się wystrzelić. Podanie po przekątnej do Pasia Paś i Lundin. Raz jeszcze. Zawodników. Przełożenie do środka, rykoszet. Jeszcze Heikkinen. I jest krążek w siatce. Uderzenie spod niebieskiej, trącenie przed polem bramkowym i Re-Plast Unia Oświęcim wychodzi na prowadzenie w dwudziestej trzeciej minucie trzydziestej piątej sekundzie. Spójrzmy raz jeszcze. Ta praca przed bramkarzem okazała się w tej sytuacji kluczowa. Za przyjezdnymi. Teraz błąd w ustawieniu, będzie szansa dla Tyszan! Ależ zagapiła się Unia w obronie.
Został zablokowany, ale umiejętnie rozrzucił na niebieską. Jeziorski szykuje się do strzału, ale prosto. Zablokowany Sobecki, jeszcze Tyszanie, nagranie na drugą stronę! dwa jeden, dwa jeden, znowu rozklepali obronę Unii przed bramką Lundina. Znowu to była tylko formalność. Tutaj jeszcze zablokowany Sobecki. Kapitalnie Jona Monto wypatrzył Rasmusa Heliankę. Świetny teraz manewr Söderberga. I Fucik musiał bronić po tym strąceniu. Dobre zagranie z wykorzystaniem bandy. Paś, ale wprost do obrońcy i teraz kontra Unii. Pozostał tutaj sam i nie wykorzystał tej sytuacji Henry. I znowu nie ma tutaj obrońców G K S-u Tychy. Dziubiński na drugą stronę. Nie trafia Hampus Olsson tym razem. Gotowana pozycja strzelecka. Karjalainen. Zatrzymane podanie w poprzek i teraz wymanewrowana tyska obrona i znów mamy remis. W przewadze trafia także Re-Plast Unia Oświęcim. trzydziesta piąta minuta, dwudziesta dziewiąta sekunda. Związana tutaj czwórka graczy, zasłonięty Fucik. To podanie Vertanena, zupełnie nie wiedział, gdzie akurat znajduje się krążek. Tyski bramkarz Komorskiego. Teraz świetnie Unia i nie trafił tym razem. Ataku Olsson. Podłączył obrońcę, znowu trącenie przed Fucikiem, znowu zamieszanie, położył parkan na lodzie tyski bramkarz i w ten sposób zatrzymał drogę krążka. Erika Hopelto cały czas przy krążku objechał bramkę, wykłada na drugą stronę, w ostatniej chwili zablokował. Akeret. Zagranie i znowu rozmanewrowali, wymanewrowali obronę tyską Oświęcimianie. Wiedzą, jak to robić, mają jasne instrukcje, mają klucz do obrony G K S-u Tychy, kiedy ten gra w osłabieniu. Czas tego gola, czterdziesta piąta minuta, czterdziesta dziewiąta sekunda. I raz jeszcze trzeba pochwalić derby z Cracovią u siebie. Zatrzymany Larionows. Trzeba powiedzieć, choć może zawieszę te słowa na tę akcję. Lundin! Kapitalna obrona! Przy bandzie w narożniku. Niewybity należycie ten krążek. Próba spod niebieskiej, ale widział wszystko Lundin. Lubią hokejowe rollercoastery podopieczni Nika Zupancicia. Liczymy na więcej w tym sezonie, bo tak.